Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was bardzo serdecznie już w nowym miesiącu, pierwszego czerwca, w Dzień Dziecka i w niedzielę w niebo wstąpienia Pana Jezusa. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Będzie to rozdział dwudziesty czwarty, a wersety od czterdziestego szóstego do pięćdziesiątego trzeciego, czyli do końca Ewangelii świętego Łukasza. Przyjdź, Duchu Święty, zapraszamy Cię do naszych serc, do naszego życia, abyśmy chodząc po ziemi oczy mieli utkwione w niebo, tam gdzie Ty, Duchu Święty, razem z Ojcem i Jezusem żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jeszua powiedział do swoich talmidim: tak jest napisane, Mesjasz ma cierpieć i powstać w, z martwych trzeciego dnia, a w jego imię nawrócenie prowadzące do przebaczenia grzechów ma być głoszone ludziom ze wszystkich narodów, poczynając od Jeruzalem. Jesteście świadkami tych rzeczy, a zsyłam na was to, co mój Ojciec obiecał. Zostańcie więc tutaj w mieście, aż otrzymacie moc z wysoka. Wyprowadził ich w stronę Beit Ani i wzniósłszy ręce, wypowiedział nad nimi Bar Brachem. A gdy ich błogosławił, odsunął się od nich i został zabrany w górę do nieba. Skłonili się przed nim w uwielbieniu, a potem, nie posiadając się z radości, powrócili do Jeruzalem i spędzali tam na terenie świątyni cały czas, chwaląc Boga. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, niesamowita jest ta dzisiejsza Ewangelia, dlatego że jest to takie przypieczętowanie tych wszystkich słów, które Pan Jezus wypowiada jeszcze tu ciągle na ziemi, wypowiada do apostołów. I jednym z takich, takich pieczątek, którą Pan Jezus postawił, jest również do nas skierowane słowo: jesteście świadkami tych rzeczy. Pan Jezus nie zostawia nas trochę tak jak nauczyciel, którego żegnamy w szkole, przekazał nam to, co potrafił, to, co umiał, to, na ile mu wystarczyło godzin podczas tych lat nauki i mówi: no teraz idźcie, teraz musicie sobie radzić sami. Mnie już nie będzie, już szkoła się skończyła.
Pan Jezus im mówi, jesteście świadkami tych rzeczy, ale jednocześnie mówi do nich, zostańcie tu w mieście, aż otrzymacie moc z wysoka. Tą moc, którą ześle wam mój Ojciec, tą moc, którą obiecał wam Bóg. Więc jesteście świadkami w mojej mocy. Nie jesteście świadkami, no właśnie tej, tej takiej w naszym rozumieniu, że no teraz musicie sobie radzić. Nie. W mojej mocy jesteście świadkami. Po drugie, Pan Jezus nieustannie wypowiada nad nami brachę. Ta bracha to jest to, co my tłumaczymy jako błogosławieństwo. Czyli to jest to, jakby to powiedzieć, żeby temu nie umniejszyć. Każde słowo będzie jakimś umniejszeniem i niedostatkiem, czym tak naprawdę jest błogosławieństwo. Ale jest to, no znowu, połączone z mocą, z realną mocą, bo to nie jest tylko takie życzenie nam wszystkiego najlepszego, jak rodzice swoim dzieciom, choćby najbardziej na świecie ich kochali, to życzenia y, oczywiście nieraz można im dopomóc w spełnieniu się, ale wiele razy ludzie są ograniczeni wobec ludzi i nie są w stanie, nawet kochający rodzice, y, zrobić czegoś dla swojego dziecka. Widzimy to w takich różnych sytuacjach trudnych, tragicznych, jak zachoruje jakieś dziecko, rodzice zbierają setki tysięcy albo nawet i kilka milionów na operację z jakąś determinacją, ale nie są w stanie często przy różnych chorobach, chociażby sami chcieli ofiarować dziecku swoje narządy, to w pewnych sytuacjach jest to niemożliwe i, i dlatego są bezradni. Jezus, kiedy nam błogosławi, kiedy wypowiada tą brachę nad nami, zawsze, każdego dnia, to On nam nie tylko dobrze życzy, ale tak naprawdę nam przekazuje to błogosławieństwo. A więc przekazuje nam moc z wysoka. I po trzecie, moi drodzy, to jest jakby to, co Pan Jezus tutaj robi wobec nas, czyli opowiada o tym wszystkim, też jakby troszeczkę nas ustawia. Kim wy jesteście, czym wy jesteście wobec tego? Jesteście świadkami tego, tych rzeczy. Więc teraz sobie przypomnijmy, jakie to były rzeczy. Chrystus nam wiele razy mówił o tym. To jest koniec Ewangelii Łukasza, ale w tej Ewangelii Łukasza jest przypowieść o miłosiernym Ojcu, w tej Ewangelii Łukasza jest mnóstwo uzdrowień, w tej Ewangelii Łukasza jest to, że Jezus mówi, że grzech jest gorszy od jakiej, jakiejkolwiek choroby. Idź i nie grzesz, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. W tej Ewangelii Łukasza jest w końcu też męka i śmierć Pana Jezusa.
poniesiona za nas, dla nas, żebyśmy mogli żyć. Jezus mówi, jesteście tego świadkami. Jesteście świadkami też tego, że w tej Ewangelii Łukasza On przyszedł jako człowiek narodzony z Maryi Dziewicy, w, narodzony w ubóstwie, bo, bo chce nam w ten sposób pokazać, że nie bogactwa materialne czynią człowieka szczęśliwym. I w tej Ewangelii Łukasza jest też to, że Pan Jezus wybrał swoich uczniów, wybrał apostołów, każe im głosić Jego słowo, słowo nawrócenia. I jest tam też to, że kto uwierzy i przyjmie wasze słowo, przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie, będzie potępiony. To są bardzo konkretne wybory, nomen omen dzisiaj. I w tej Ewangelii Łukasza koń, ostatnie zdanie, jakie nam zostawia y, świadek, y, święty Łukasz, jest takie, że oni spędzali tam na terenie świątyni cały czas, chwaląc Boga. Kochani, jeszcze raz sobie to spróbujmy tak jakby złożyć. Pan Jezus wstępuje do nieba. To znaczy, że traci im się w pewnym sensie z oczu w taki, w taki fizyczny sposób, tak jak go do tej pory widzieli, dotykali, słuchali. Unosi się do nieba, zostaje zabrany w górę do nieba. Oni widzą, gdzie jest jakby miejsce przeznaczenia. Po co to wszystko? Dla Jezusa, który jest w niebo wzięty, w niebo wstępuje. I oddają Mu pokłon, potem nie posiadając się z radości, to znaczy, że w nich była ogromna radość, nie smutek, że ojej, już teraz nie możemy widzieć Pana Jezusa. Ogromna radość z tego, co zobaczyli, z tego, co wcześniej usłyszeli i też z tego, że mogą być tego świadkami, tych rzeczy. I co robią? Spędzają na terenie świątyni cały czas, chwaląc Boga. To znaczy apostołowie chcą jakby nam pokazać, że my dalej możemy być z Jezusem. To, że On fizycznie nie jest obecny tak jak był nad jeziorem Genezaret. Oni już Go tam nie szukają nad jeziorem Genezaret. Oni nie szukają Go już w Kanie Galilejskiej, na tej sali biesiadnej, gdzie było wesele. Oni Go szukają w świątyni. Oni z Nim są w świątyni. Oni z Nim rozmawiają w świątyni, w kościele. Moi drodzy, jest to dla nas wskazówka, że my dzisiaj możemy Jezusa mieć, tak, mówiąc troszeczkę, no może i nie, nie do końca ładnie, bo ma się rzeczy, ale my możemy z Nim być w kontakcie, możemy z Nim się cały czas widzieć. To jest teren świątyni, to jest teren kościoła. Dlatego diabeł dzisiaj tak walczy o to, aby ludzie stracili kontakt z, z żywym Bogiem, z Jezusem Chrystusem, który nam się pozwala dotykać, przyjmować, ale też który do nas mówi.
Wiele, naprawdę wiele jest historii, w których ludzie doświadczyli obecności Boga przed Najświętszym Sakramentem, przed tabernakulum, czy to pustego kościoła, czy kościoła, w którym była Eucharystia razem z, z wieloma ludźmi. Wiele, wiele jest takich e, historii. I te ostat- to ostatnie zdanie spędzali tam na terenie świątyni cały czas, chwaląc Boga. Niech będzie dla nas takim troszeczkę też wyznacznikiem, że jeśli chcemy spotkać Jezusa, który dzisiaj wiemy, że jest w niebie, że, że wstąpił do nieba, ale i może tak sobie nieraz mówimy, a gdyby tak Pan Jezus chodził koło nas, to spójrzmy dzisiaj na apostołów, którzy widząc Jezusa oddalającego się od nich, wiedzą, gdzie można znaleźć Jezusa bliskiego, bliskiego im. Dlatego idąc dzisiaj też na Eucharystię, czy będąc na Eucharystiach, pamiętajmy, że tam jest żywy Bóg, że tam jest Jezus, że nie jest On już na sposób ciała, tak jak był fizycznie obecny nad jeziorem Genezaret, czy tam akurat tutaj, gdzie Pan Jezus w Betanii, w stronę Betanii ich wyprowadził, gdzie było to, to w niebo wstąpienie, ale jest obecny tak samo prawdziwie, tak samo ze swoim ciałem i swoją krwią, ukrytą w hostii i ukrytą w winie, ale tak samo jest obecny. I naszą odpowiedzią powinno być ta droga apostoła, droga ucznia. Chwalić Boga, chwalić Boga, chwalić za wielkie rzeczy, które nam objawił, chwalić za to, że jest z nami i chwalić za to, że uczynił nas swoimi świadkami. Więc bądźmy świadkami Pana Jezusa i chwalmy Go, uwielbiajmy Go za to, że już nam nakreślił naszą przyszłość, jak sam dzisiaj wstąpił do nieba, taki dla każdego z nas ma przygotowane miejsce i nie wątpmy w to, tylko głośmy i wielbijmy Boga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Życzę wam tej pięknej, dobrej niedzieli, takiej niedzieli w niebo wstąpienia. Sercem, duszą bądźmy w niebie. W radości chwalmy Boga. Do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.